Cześć, tu Mamix, zapraszam na nowy cykl. To był miesiąc, czyli to, co Wam wspominałem, co będzie się działo w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli ten cykl chciałbym Wam przedstawiać co miesiąc, czyli takie podsumowanie tego miesiąca, co było, plus propozycje na nadchodzący tydzień, może dwa z Kickstartera, do tego hoty na tą chwilę z B G G, które Wam kiedyś wrzucałem w formie graficznej na Facebooku. Tutaj Wam szybko opowiem mniej więcej, co tam jest aktualnie w hotach na B G G. Do tego gra miesiąca moja i oczywiście gości, których mi się uda zaprosić. A więc zaczynamy. A więc zacznijmy od gier wydanych w styczniu. Chodzi o wydane, niezapowiedziane, czyli bo tak bym musiał Wam przedstawić cały praktycznie PortalCon. Chodzi tylko o gry, które są wydane, które możecie iść do sklepu bez przekleństwa sobie kupić. Takie gry, które się pojawiły obecnie na rynku. Nie będę Wam zdradzał szczegółów, gdzieś tam graficzkę będę wam wrzucał, każdy może sobie sprawdzić te gry, ale tu Wam chcę wspomnieć, jakie gry zostały wydane w styczniu. A więc pierwsze co jest Horror w Arkham L C G, czyli karcianka, która dobrze chodzi na solo. Tutaj mamy szkarlatne klucze, czyli rozszerzenie kampanii. Następnie mamy ciężarówką przez galaktykę znów w drodze. Następnie mamy relikty ludzkości, które możecie sobie sprawdzić na kanale, gdzieś tam mamy wrzucone już. Gra, w której będziemy sobie zbierać relikty, sprzedawać, manipulować rynkiem, zbierać troszkę setów. Najlepiej ta gra działa, tutaj chodzi, jeśli chodzi o ten manipulowanie rynku, to najlepiej w tej grze się sprawdza, reszta to taki średniaczek, zresztą tak jak wspominałem w recenzji, Challenger, Drużyna Marzeń, prosta gierka, no ja bym powiedział taka wojna plus. Uśpieni Bogowie, czyli gra, którą dużo osób czeka. Mindbug, prosta gierka od portalu, zapowiedziana od, na PortalConie, która od razu się pokazała, gdzie będziemy sobie mieli deck kart. Każdy ma karty, zagrywa, mamy dwie opcje, albo zagrać kartę, albo odpalić kartę, albo ukraść kartę. Fajnie to działa. Dobble Collector, Księga Czarów, Naga Prabat, czyli prosta gierka dwuosobowa, którą możecie sobie sprawdzić na B G A. Gra, którą będziemy sobie układać, fajnie wydana, dosyć tania na to wydanie, polecam Wam sprawdzić na B G A tą gierkę. Później mamy Szlaki, Memento Mori, Little Town, Rzemieślnicy, To ja go tnę, dodatek Awanturnicy i Druidzi, Lucky Jack, Wyspa Kotów, mamy dodatek, czyli pakiet z Kickstartera i Kociaki i Bestie, Karten Ventura Oklahoma. No i ostatnia gra, chyba najbardziej wyczekiwana przez wszystkich, czyli Władcy Ziemi, czyli Dominant Species. Te gry pojawiły się w styczniu na półkach sklepowych. Możecie sobie śmiało je kupić bądź sprawdzić na B G A, niektóre też są. Następny temat to hoty z B G G, czyli dziewiątka gier, które są aktualnie najczęściej wymieniane, najczęściej na forum komentowane w B G G. Jest to w kolejności od tyłu Scythe. Scythe'a każdy zna, oczywiście Kosa, Duna Imperium, Ark Nova, The Welding of Erdeval. Ta gra gdzieś tam jest w planach na B G A, jestem ciekawy tej gry. Frosthaven, Hot Pedal of Metal, czyli nasze Turbo, Loften, Andromeda Age, no i Expedition, czyli najnowszy dodatek do Kosy, dlatego też tutaj Kosa się pojawiła. Jestem ciekawy tego dodatku. Jeśli chodzi o Kickstartery, tutaj wrzucę Wam w opisie pod filmikiem, możecie sobie zobaczyć te gry na B G G. Będę Wam tak wrzucał, żeby tutaj się nie zagłębiać w te gry, bo oczywiście czasu by tu nam zabrakło, żeby tu wszystko wymieniać. Ale mamy tutaj siedem, siódmego lutego większość wychodzi, a więc pierwszy strzał mamy e, Zamki Szalonego Króla Ludwika. Tutaj mamy wersję e, wykreślankową. Później mamy Set of Watch, Statera, Storm Dragon, figurkowy Coop Ascension Tactic Inferno, tak, czyli gdzieś tam macie tę wersję karcianą na e, filmiku. Wyszła też wersja taka figurkowa, gdzie zagrywamy karty. Mamy FOUNDERs, Sally Face Strange Nightmare, Dirty Bit Dwarfs, Chomp, Sail, Couture and Mind Space, Stone Age. czternastego lutego wychodzi Horror Game Show. No i gdzieś tam w połowie lutego wyjdzie Wanderlust. Z tych gier, które wymieniłem, szczerze mówiąc, nic nie ma ciekawego. One się pokazują na Kickstarterze. Jeśli ktoś chce sobie sprawdzić, oczywiście może. A w nadchodzących dniach na kanale pokaże się Keyflowers, czyli taki klasyk, jak wiecie, gra zakazana. Nie mogę grać z Litką z nią na dwie osoby, bo tutaj przeważnie są ciche dni. Do tego Century Szlak Korzenny, gdzieś tam ściągałem Keyflowersa, ten Century się napatoczył, także wrzuciłem Wam, oczywiście to jest gra rodzinna, Water Machine, gdzieś tam postaram się w końcu Wam go nagrać. Tutaj te dwa filmiki, które obiecałem. Miner Mash, czyli gdzieś tam wrzucałem na Instagrama zdjęcia. Jeśli obserwujecie, widzieliście mniej więcej, jak ta gra działa, gdzieś tam pytaliście, co to jest. Tutaj postaram się Wam solo zagrać. No oczywiście jeszcze parę filmików gdzieś tam, jeśli czas pozwoli, Wam nagram. Do tego, jeśli obserwujecie Facebooka, widzieliście zaproszenie na nowy podcast od Kości, w którym mam zaszczyt uczestniczyć, czyli top totalnie o planszówkach.
Podcast, w którym będziemy sobie gadać mniej więcej o grach, które ogrywamy, które są dobre, plus jakiś temat przewodni. Teraz był temat ceny, gdzieś tam troszkę zeszedł na bok, ale pogadaliśmy dosyć długo, obszernie. Mam nadzieję, że obserwowaliście Facebooka i gdzieś tam sobie kliknęliście, posłuchaliście, jak to wygląda. Do tego na pewno postaramy się z chłopakami troszkę poprawić audio, szczególnie moje tam słabo wyszło. I to by było praktycznie wszystko, co się dzieje. No i na koniec zawsze tego cyklu postaram się Wam wrzucić grę miesiąca swoją, oczywiście także gości. A więc zapraszam teraz na moich gości.
To z kości. Dziękuję za zaproszenie do nowej zabawy w gra miesiąca. I co? Moją grą miesiąca będzie taka może mała autopromocja, ale gra, którą autentycznie bardzo, ale to bardzo dużo grałem i która mi się bardzo podoba, e, czyli Sea Salt and Paper od Bombyxa, która w Polsce będzie wydana już niebawem e, jako papierowe morze od Dice and Bones. Bardzo przyjemna gierka, bardzo sprytna gierka, gdzie mamy i push your lucka, i mamy kombinowanie, mamy zbieranie setów, zagrywanie różnych akcji. No szybka, sprytna, mała karcianka, także polecam, naprawdę, naprawdę warto. Dzięki i być może do kolejnego. Cześć!
Siema, tu Radar. Dzięki Marek za zaproszenie do swojego nowego projektu Gra Miesiąca. Ania spękała, musiałem to nagrać dzisiaj sam. W styczniu zagraliśmy w dwadzieścia siedem gier i tak, żeby było łatwiej, wzięliśmy kryterium takie, że po prostu będzie to gra, w którą graliśmy najwięcej razy. Więc od na radarze grą miesiąca stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego będzie spod lady Trek dwanaście. Widać? Świetnie. Wychodzi na to, że Bruno Cathala wychodzi, <laughs> staje się moim jednym z ulubionych autorów gier. Mamy tutaj wykreślankę w klimacie górskim. Umówmy się, że tego klimatu nie ma za dużo, ale tak całkiem ciekawa opcja. Możemy zagrać jedną partię, już tu właśnie chcę się dobrać do tych kart, lub ekspedycję. Wtedy gramy trzy różne mm, góry, doliny pod rząd. Tu będzie taki trochę spoiler, bo to jest takie trochę, jak to się mówi, legacy. Mamy tutaj jedenaście kopert, które w zależności od postępu gry odpakowywujemy, więc gramy w tym y, trybie ekspedycja, gramy trzy górki, doliny, różne trasy. O co chodzi w tej wykreślance?
Tak na dobrą sprawę mamy tutaj samą matematykę, bo mamy dwie kostki, które zawsze któryś z graczy będzie kulał. I mamy pięć możliwości. Bierzemy albo bierzemy najmniejszy wynik, największy wynik, odejmujemy, dodajemy, mnożymy. Punktujemy za mm, ciągi lub za grupy tych samych cyfr. Więcej jest jeszcze trochę tych zasad, ale tak w skrócie to tyle. Więc jeszcze gramy ekspedycję, jedziemy trzy takie traski po kolei, zaczynając od takiej najłatwiejszej. Czyli zaczynamy tu na przykład od takiej. Mam nadzieję, że nie pokazałem Wam już tej z koperty. Później mamy coś takiego i najtrudniejszy mamy szczyt. Tu akurat mamy Dhaulagiri. Mamy osiem tysięcy sto sześćdziesiąt siedem. Oboje lubimy z Anią trochę góry, trochę chodzimy po tych górach, nawet się wspinaliśmy kiedyś. Więc o dziwo spodobała nam się gierka. Gierka w sumie, już nie pamiętam z którym roku była wydana, trochę tak po cichutku przeszła. My to zdobyliśmy chyba na którymś hobby kości i naprawdę niezłe zaskoczenie. I tak w sumie w nowy rok zagraliśmy i w styczniu najwięcej partii zagraliśmy w, w tą gierkę. Tak, żeby trochę oszukać system, żeby Marek miał problemy z montażem. Jeszcze chcemy jedną gierkę wyróżnić, którą sobie ku-, pozwoliłem kupić sam, a jest to Syndykat Zbrodni od naszej księgarni. No na razie Ania leje mnie w to niemiłosiernie, ale fajna gierka, to jest polska wersja Blitzkrieg, czyli wojny w pięć minut chyba, drugiej wojna w pięć minut, czy w dwadzieścia minut. A tu mamy pojedynek między dwoma gangami, dwoma mafiami. Fajnie zilustrowana, fajna plansza, taka przepychanka. Więc to tak sobie wyróżniamy, trochę oszukując system. Więc to chyba tyle od, ode mnie i od Ani. Dzięki jeszcze raz, Marek. Mam nadzieję, że cykl się przyjmie. Do zobaczenia w lutym.
Widzieliście gierki chłopaków. Moja gra miesiąca to jest Dominant Species, czyli gra, która wyszła trzydziestego pierwszego stycznia bodajże, Władcy Ziemi od Phalanxu. Gra klasyka, e, gra, w której mamy e, mocną interakcję, gdzie cały czas musimy każdy ruch obliczać. E, oczywiście najlepszy element dla mnie to jest pion akcji, tak samo jak Pan Lodowego Ogrodu. Tutaj mamy pion akcji, na którym się wykładamy, planujemy. I oczywiście jak lubimy troszkę namieszać w grze, możemy tutaj dużo namieszać, bo jeśli wyłożymy wszystkie tutaj piony akcji, dopiero rozpatrujemy te fazy, wszystko, wszystko może się zmienić. Gdzieś jeśli zrobimy ruch, który jest nieprzewidywalny dla przeciwnika albo nie zakładał, że tego zrobimy, możemy popsuć plany, możemy też go wywalić z jakiejś tundry czy innego miejsca, gdzie miał przewagę, żeby zdobyć przewagę. Do tego bijemy się oczywiście o te karty. Te karty naprawdę potrafią namieszać. Pamiętam partię, gdzie miałem dwa piony więcej od przeciwników to przez połowę gry, także to jest dosyć mocny tutaj Benefit. Grę polecam Wam, jeśli lubicie cięższe gry. Oczywiście nie cięższe w zasadach, bo te zasady tutaj są w miarę proste, tylko cięższe, jeśli chodzi o myślenie tutaj nad stołem, główkowanie. Ta gra na pewno Wam dostarczy sporo. I to by było wszystko, co przygotowałem. Tak, tak minął styczeń. W lutym tak samo Was zapraszam. Zapraszam też do komentowania, może coś zmienić, coś dodać, jakąś rubryczkę. Coś Wam się spodobało. Na tą chwilę wszystko. Dzięki i do następnego.